Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus obchodził Galileę. Nie chciał bowiem chodzić po Judei, bo Żydzi zamierzali go zabić, a zbliżało się żydowskie święto namiotów. Kiedy zaś bracia jego udali się na święto, wówczas poszedł i on, jednakże nie jawnie, lecz skrycie. Niektórzy z mieszkańców Jerozolimy mówili: czyż to nie jest ten, którego usiłują zabić? A oto jawnie przemawia i nic mu nie mówią. Czyżby zwierzchnicy naprawdę się przekonali, że on jest Mesjaszem? Przecież my wiemy, skąd on pochodzi, natomiast gdy Mesjasz przyjdzie, nikt nie będzie wiedział, skąd jest. A Jezus, nauczając w świątyni, zawołał tymi słowami: I mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam od siebie, lecz prawdomówny jest ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. Zamierzali więc go pojmać, jednakże nikt nie podniósł na niego ręki, ponieważ godzina jego jeszcze nie nadeszła.
Pan Bóg daje nam kolejny dzień. Bardzo też Wam serdecznie chciałem na początku tego dzisiejszego rozważania podziękować za Wasze zaangażowanie, zwłaszcza w dniu drugiego kwietnia, kiedy obchodziliśmy dwudziestą rocznicę śmierci świętego Jana Pawła drugiego. W naszym rozważaniu przypominaliśmy sobie jego fragmenty homilii, krótkie fragmenty, ale bardzo ważne, o czym też świadczy to, że ponad pięć i pół tysiąca osób obejrzało te krótkie rozważanie na Facebooku, ale także wiele osób obejrzało całe rozważanie, wsłuchując się w słowa świętego Jana Pawła drugiego. Rzeczywiście jesteśmy odpowiedzialni za losy naszej ojczyzny, do czego też zachęcał nasz święty Jan Paweł drugi. To dzisiaj się przeradza w systemie demokratycznym, w którym przyszło nam żyć. I także przez ten system bierzemy odpowiedzialność za losy naszej ojczyzny. Dlatego też módlmy się w intencji naszej ojczyzny, bo naprawdę ta Polska jest naszą matką. Jej wiele zawdzięczamy, naszej historii, naszej tradycji, temu wszystkiemu, co się dokonuje w naszej ojczyźnie. Dzisiaj trochę odczuwamy takie zniechęcenie, jakąś, także odczuwamy te spory, ale to wszystko ma nas umacniać. Pamiętajmy, że jesteśmy ludźmi nadziei. To, o czym mówił święty Jan Paweł drugi, że chrześcijanin to jest człowiek nadziei, tak jak Abraham, który uwierzył wbrew nadziei. I dzisiaj słyszymy to słowo, które jest pięknym słowem. Ewangelia Jana pokazuje nam ten spór, który się toczy o Pana Jezusa. I dzisiaj słyszymy te pytania, kim jest Jezus.
Wiemy, skąd pochodzi, a Mesjasz nie będzie wiadomo, skąd będzie pochodził. Wiemy, gdzie się wychował. Pytamy się, jakie skończył szkoły, jakie ma prawo nauczania. I tych pytań jest setki. Ale te, te wszystkie spory odbywają się w momencie, kiedy Pan Jezus jest w świątyni, kiedy przybywa na święto namiotów. To jest bardzo ważne święto, które ma przypominać Żydom tą zasadniczą prawdę, że wyszli z Egiptu i poprzez te przygotowywanie namiotów, aby sobie uzmysłowić, skąd wyszedłem, aby także sobie przypomnieć, że moje mieszkanie nie jest tutaj, że to wszystko jest krótkotrwałe. I właśnie w ostatnim dniu tego święta kapłan wszedł do sadzawki Siloe i stamtąd brał wodę, którą wylewał na ołtarz. I Pan Jezus, nawiązując do tego gestu liturgicznego, mówi, że On wyleje na nas Ducha Świętego, że to, co nas prowadzi w naszym życiu, to jest obecność Ducha Świętego, który nam chce, którego chce nam dać. Myśmy go przyjęli w sakramencie bierzmowania, który także trzeba nieustannie odnawiać, trzeba sobie przypominać, trzeba pogłębiać ten sakrament, ponieważ obecność Ducha jest dla nas istotna. On jest obecny już w sakramencie chrztu, ale także na nowo przyjęliśmy tego Ducha w tym sakramencie bierzmowania. Dlatego chciejmy otwierać nasze serca, aby Duch Święty nas prowadził. Święty Jan dwudziesty trzeci, kiedy miał trudne sprawy, zawsze modlił się do anioła stróża swojego oraz rozmówcy, a także przyzywał wstawiennictwa Ducha Świętego, aby to Duch Święty prowadził te trudne rozmowy. Chciejmy także skorzystać z tej praktyki, którą korzystał święty Jan dwudziesty trzeci i wielu innych świętych, aby Pan posyłał nam Ducha. Dzisiaj kościołem stacyjnym w Rzymie jest kościół świętego Euzebiusza. To jest kościół, który może nie zachwyca dzisiaj tak wielkim pięknem jak ongiś, ale jest to jeden z najstarszych kościołów w Rzymie. Święty Euzebiusz był tym, który bronił ortodoksji, współistotny Ojcu. Chciał przez to także pokazać te spory teologiczne, które się toczyły. I dlatego też w tym kościele znajduje się fresk, który pokazuje właśnie świętego Euzebiusza w takiej glorii, chwale, trochę nawiązując do przemienienia na górze Tabor, aby w tym bardziej podkreślić tę prawdę o naszym Panu Jezusie Chrystusie, kim tak naprawdę jest. Te spory, kim jest Jezus, toczyły się w Ewangelii, także i toczą się dzisiaj, ale Pan objawia nam swoją chwałę. Nie wiemy, o jakiego świętego Euzebiusza chodzi, czy tego z Vercelli, czy tego rzymskiego, najprawdopodobniej tego rzymskiego, ale to jest święty, który został umęczony już po edykcie Konstantyna, kiedy wjała się herezja ariańska i on nie chciał się zgodzić na te spory, właśnie wierząc w tą współistotność naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest także miejsce, gdzie znajduje się figura Matki Bożej Niepokalanego Poczęcia i właśnie przy tej figurze każdego szesnastego stycznia, kiedy obchodzimy wspomnienie świętego Antoniego, gromadzą się Rzymianie z psami, z kotami, ponieważ tam się dokonuje obrzęd błogosławieństwa zwierząt. Tutaj także jest kaplica świętego papieża Celestyna piątego, to jest ten, który złożył urząd. Tu jest właśnie kaplica z obrazem przedstawiającym ten właśnie moment. Dzisiaj, kiedy słuchamy słów Ewangelii o tych sporach, kim jest Pan Jezus oraz tej chęci, że Pan Jezus chce nam dawać Ducha Świętego, prośmy Pana, aby umacniał nas w wierze i nam dzisiaj błogosławił.